Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku. Miał być weekendowy specjal, ale w poniedziałkowy poranek ten film się dzisiaj okazuje, czyli myślę, że wasza jedna z ulubionych serii, czyli ocenianie koszulek na tym kanale. Ostatni film bardzo cieplutko się przyjął, więc nie pozostaje mi nic innego jak nagrać drugi z tej serii, ale dzisiaj będziemy oceniali koszulki wyjazdowe zespołów z Premier League, czyli dzisiaj wyjazdóweczki, może nie wszystkie, bo nie wszystkie zespoły je potwierdziły, chodzi mi oczywiście o The Blues, o Chelsea, ale pozostałe dziewiętnaście zespołów jak najbardziej sobie tutaj omówimy, ocenimy, tak jak powiedziałem, w skali jeden do pięciu i parę słów o tych koszuleczkach. A na dniach spodziewajcie się podsumowania trzeciej kolejki Premier League. Zapraszam na film. No okej, także lecimy z filmem. Kolejność taka jak tabela po trzeciej kolejce. Ale to był mecz Liverpoolu. Ale nie mówię za dużo, bo oczywiście bardziej będę się nad tym, słuchajcie, rozwodził w podsumowaniu kolejki, które mam nadzieję pojawi się już jutro. Taki jest plan. Czy się uda? Zobaczymy, ale na pewno tego filmu wyczekujcie. Lecimy do koszulek wyjazdowych. Słuchajcie, wydaje mi się, że one są naprawdę generalnie w większości lepsze niż podstawowe niektórych klubów. Autentycznie. Zaczynamy od mistrzów, e, zwycięzców oczywiście potrójnej korony, Manchester City. O wiele lepsze koszulki, słuchajcie, niż podstawowe. Naprawdę. Jest biały, ja oczywiście jestem bardzo zwolennikiem koloru białego, ale te złote dodatki, czarne tutaj, słuchajcie, bym powiedział kołnierzyki, wykończenie naprawdę bardzo, ale to bardzo fajne. I tak samo jak trzecia koszulka, właśnie, może jeszcze, słuchajcie, sobie nakręcimy o trzecich koszulkach jeszcze film, ale to w troszkę dłuższej przyszłości. W każdym razie trzecia i wyjazdowa są o wiele lepsze niż ta podstawowa. I powiem Wam szczerze, ta koszulka Pumy bardzo mi się podoba, pięć na pięć, autentycznie. Złote wykończenie, czarne też, ładny kolor biały, obywatele i Puma się po prostu postarali. Co ja mogę więcej powiedzieć? West Ham. Sensacja, nie ukrywajmy, drugie miejsce to zwycięstwo z Brighton szok. A tutaj mamy koszulki wyjazdowe. Jeszcze w nich nie grali, jak większość zespołów, ale one są tak samo, można powiedzieć, ładne jak koszulki z City. Czyli tak, tak samo białe, wykończenie też czarne i złote logo takie West Hamu. Może nie złote, takie bym powiedział um, też jaśniejsze, ale też to dobrze wygląda. Może nie tak dobrze jak w przypadku City, bo mówię, tam było więcej tych takich złotych elementów i ładniejsze kołnierzyki, ale naprawdę koszulki West Hamu, jak w przypadku The Citizens, lepsze wyjazdowe niż podstawowe. Tutaj, słuchajcie, dam cztery na pięć, bo jednak to złote wykończenie w przypadku City oddaje tutaj e, ten czarny, ale też naprawdę jest potencjał, jest bardzo dobra koszulka.
Tottenham. Tottenham oczywiście białe zawsze ma podstawówki, a wyjazdowe tutaj zawsze można troszkę poszaleć i w tym przypadku nie poszalano, bo w ostatnich latach zawsze to jest taki ciemny kolorek, ale ciemny kolor, błękitne takie wykończenie logo i mm, oczywiście napis sponsora głównego. Fajny tutaj taki, bym powiedział, serek wycięty na koszulce. Też to dobrze zostało zrobione, naprawdę, tak jak powiedziałem, te wyjazdówki są o wiele lepsze. I tutaj pięć na pięć, no ja bym taką koszulkę, jakbym był kibicem Tottenhamu, chętnie nosił. Naprawdę, fajne wykończenie, fajny kolor przede wszystkim i oby przynosiła sukcesy oczywiście kibicom Tottenhamu i zespołowi, e, oczywiście poza spotkaniami na Anfield. Teraz lecimy do Liverpoolu, e, czyli do koszulek z Minecrafta, że tak powiem, bo autentycznie one wyglądają, jakby były po prostu z Minecrafta. No, ewidentnie nawiązanie oczywiście do lat dziewięćdziesiątych, kiedy Liverpool miał bardzo podobne stroje. Te wyjazdówki zawsze były raczej białe w ostatnich latach. E, no, wiemy, w ostatnim sezonie nie przynosiły szczęścia. Wcześniej w sezonie dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa były takie piękne kremowe z kołnierzykami. To był po prostu masterpiece. W każdym razie te koszulki to jest troszkę odejście od tego, co w ostatnich latach było znane i lubiane. Dodanie tego koloru zielonego, ale nie jest to najgorsze. Zdecydowanie nie jest to najgorsze, chociaż jednak podstawowe koszulki są w tym przypadku według mnie po prostu lepsze. Nie dam tutaj pięć na pięć, mimo że to jest Liverpool, dam tutaj też cztery na pięć, ponieważ uważam, że ten zielony można było troszkę inaczej ułożyć, ale nie są złe, naprawdę nie są złe. Nie wiem, może w jakiejś niedalekiej przyszłości i tak ją nabyję, ale naprawdę jest po prostu ok. Jest ok, cztery na pięć, nie będziemy, słuchajcie, przesadzali. Za to kolejna koszulka to jest jakiś żart, koszulka Arsenalu. Uuu, hu, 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 hu. Kto miał co w głowie, jak na The Emirates rysował ten cały szablon tego, jak to ma to wyglądać. No i brzydkie, żółć z jakimiś czarnymi łuskami, ja wiem, smoka, węża yy, i to logo Arsenalu, które kompletnie nie jest widoczne. No trzecie koszulki Arsenalu są topowe, ale te wyjazdowe, słuchajcie, no jeden na pięć, jedynka, autentycznie brzydki, żółty kolor, to źle po prostu wygląda. I z Crystal Palace też jakiejś dobrej gry <laughs> nie przyniosły. Nie no, naprawdę, średnia koszulka bardzo. Brighton, słuchajcie, a w przypadku Brighton jest ciekawie, bo myślę, że koszulka jest gorsza od podstawowej, ale wcale nie jest zła. Zielony, czarny, nie jest to źle wykonane, yy, też nie jest jakoś wybitnie, ale naprawdę dosyć dobrze to wygląda. Kolory ze sobą współgrają, też zielony jak w przypadku Liverpoolu, kompletnie nie ma to odzwierciedlenia z logo zespołu, ale jest to po prostu ok. Też troszkę jest to odejście od tego, co w poprzednich latach było, więc też zawsze u mnie jest to na plus. I szczerze trzy na pięć, bo to nie jest czwórka, to nie jest na pewno piątka, ale koszulki są znośne i należy to podkreślić, nie tak fatalne jak w przypadku Arsenalu.
Słuchajcie, Aston Villa i co o tej koszulce powiedzieć? No ja nie lubię, słuchajcie, samych białych koszulek. One naprawdę muszą być dobrze zrobione. Jak te z Liverpoolu z przed dwóch sezonów, to był bardziej taki kolor krem, ale to były koszulki. Biała koszulka Aston Villa za to bez żadnego wykończenia przy kołnierzyku, tylko wyłącznie z logiem nowym, sponsora i oczywiście em, wykonawcy koszulki, firmy robiącą odzież sportową, e, naszywki i nic więcej. Lekki wzorek na koszulce. Szczerze, nie powalają te koszulki, ale też nie są jakieś mega mocno złe. E, ale zupełnie szczerze dam tutaj trzy na pięć, bo myślę, że takie jak w przypadku, e, tak jak w przypadku Brighton, ocena jak najbardziej się należy, chociaż myślę, że jakbym miał wybierać, to jednak te Brighton troszkę bardziej na plusik. Biała koszulka, ale po prostu zbyt zwykła i nie wygląda to dobrze z logiem głównego sponsora i z samym herbem klubu. Manchester United, powiem wam tyle, Czerwone Diabły w tym sezonie naprawdę odpicowały swoje koszulki. Yy, może nie wszystkim się ta koszulka podoba. Wiemy, że w przeszłości były podobne barwy, bo były te koszulki a la zebra, ale ta naprawdę wyszła. Ta naprawdę wyszła yy, i według mnie jest nawet lepsza niż podstawowa. Fajna czarna, te białe pasy są naprawdę spoko. Koszulka bardzo taka, bym powiedział, mm, też odbiegająca od tego, co w poprzednich latach po prostu wykonywano, ale jest fajna. Jest fajna i spokojnie jestem w stanie dać tutaj pięć na pięć, bo po prostu ona wyszła Adidasowi. To trzeba sobie, słuchajcie, powiedzieć. Ona naprawdę wyszła Adidasowi. Też fajnie wyglądające logo sponsora głównego. Dobra koszulka, jak najbardziej. Dobra koszulka, tutaj muszę to przyznać Czerwonym Diabłom. pięć na pięć. Jedziemy do, słuchajcie, ekipy z Londynu kolejnej. I tutaj przypadek, słuchajcie, Brentfordu. Bardzo średnia koszulka. Jak te podstawowe nie są złe, tak ta, hmm, no słuchajcie, jasny niebieski z ciemnym niebieskim, mało co widoczne. To logo Brentfordu oczywiście jest nie to takie używane obecnie, takie starsze jest dane na koszulkę, oldschoolowa, no ale wykończenie przy szyi nie powala. Szczerze, nie jest to oczywiście jedynka jak w przypadku Arsenalu, ale dwa na pięć, bo ułożenie kolorów po prostu jest niekorzystne mocno. Potem chyba najlepsza koszulka w tym odcinku. Tadam! Koszulka Chelsea coming soon. Nie jest po prostu ona jeszcze dostępna. Ciekawe, kiedy The Blues ją potwierdzą, bo sezon już przecież ruszył, więc wypadałoby to na dniach, prawda, zrobić. Crystal Palace. Crystal Palace, no tak, w tamtym sezonie był taki podobny pas na koszulkach podstawowych, teraz słuchajcie, jest na koszulkach oczywiście wyjazdowych. Biel z niebieskim, prosta koszulka, e, niestety też ten pas nie powala, powiedzmy sobie szczerze, ale nie jest też jakiś fatalny. Nie jest jakiś fatalny, myślę, że i tak lepsza niż podstawowa, dla mnie osobiście. Więc szczerze, trzy na pięć, bo co tutaj więcej mówić. Chociaż w tamtym sezonie według mnie były lepsze te wyjazdówki, ale trzy na pięć, bo, bo jest to po prostu koszulka znośna. Ten niebieski jest fajny, ma fajną barwę.
Potem lecimy do Fulham. Róż. Róż, podobno męski kolor. Ja niestety za różem średnio przepadam, jeżeli chodzi o koszulki. I tutaj jest to taki bardzo ciemny róż, nie widać kompletnie loga, partnera, Adidasa loga. Naprawdę średnio to wygląda. Taka ciemna jest ta koszulka, aż za ciemna. Przynajmniej na zdjęciu. Nie wiem, jak będzie, słuchajcie, to wyglądało oczywiście, jeżeli chodzi o mm, piłkarzy Fulham, jak będą wybiegali na boisko, bo to może oczywiście różnie być, różnie wyglądać, ale szczerze mi się to kompletnie nie podoba. To nie jest jedynka, ale to jest dwa na pięć, bo <laughs> Arsenalu nie da się po prostu przebić. Fulham dwa na pięć, myślę, że to będzie taka rozsądna, słuchajcie, ocena. Newcastle. A, dzisiejszy mecz Wam się nie udał, sroki, a koszulki, koszulki jednak w tym sezonie, tak samo jak to spotkanie z Liverpoolem, się po prostu nie udały. Bo podstawowe, ja nie jestem fanem barw Newcastle, a te taka zieleń z jakimiś takimi dziwnymi, bym powiedział, e, bym powiedział, takimi dziwnymi wzorkami, nie wiem, trójkąty jakieś wielkie, linie proste, prostopadłe, równoległe. No ktoś ewidentnie bardzo lubi geometrię, ale niestety nie wygląda to dobrze. Zupełnie szczerze, nie wygląda to dobrze. Ta zieleń jest niezbyt fajną ma barwę, barwę, bo zieleń, słuchajcie, jest fajna, ale taka ciemna. A to jest taka ciemna zieleń, ale, ale po prostu brzydka. No dwa na pięć, dwa na pięć, tak jak powiedziałem, nie da się mieć niżej od Arsenalu. Nottingham Forest, podstawowe są przepiękne, dałem pięć na pięć na tym odcinku. Wyjazdowe, tak jak mówię, białe, ale nie jest to taka koszulka jak w przypadku Adidasa. To jest koszulka biała, ale właśnie z takim charakterem. Te czarne dodatki na ramionach, plus e, oczywiście te czarne dodatki na ramionach, plus wykończenie przy szyi e, dają dużo tej koszulce, troszkę odejmują te pasy, takie esy floresy. E, one nie są najgorsze, ale też nie są najlepsze, nie ukrywajmy. E, góra koszulki top, im niżej, tym gorzej, ale też wykończenie tutaj na boku koszulki dużo dodaje i nie ukrywajmy, to podciąga tę koszulkę na cztery na pięć dla mnie, bo to nie jest zwykła biel, to jest biel z charakterem. Troszkę te pasy można, można było inaczej ułożyć, można było ich w ogóle nie dodawać, ale powiedzmy sobie szczerze, cztery na pięć, to naprawdę solidna koszuleczka. Wolverhampton, od lat nic nie zmieniamy, zawsze idziemy w podstawowy pomarańczowy i wyjazdowy ciemny czerwony. E, hmm. Nie jest najgorsza ta barwa, te wzory też nie powalają na koszulce, prawda? Takie są w sumie niepotrzebne. E, jak też mówiłem w przypadku koszulek podstawowych, e, główny sponsor też nie powala, nie jest to zbyt ładne logo, co też oczywiście odejmuje punkty. trzy na pięć damy, bo szczerze nie jestem fanem takiego ciemnego czerwonego, takiego bardziej rdzawego koloru. On oczywiście jest fajny na zwykłych ciuchach, ale tutaj na koszulce według mnie po prostu źle wygląda. trzy na pięć. Lecimy do ekipy z Bournemouth, z wybrzeża Anglii. I znowu mamy niebieską koszulkę, niebieską, tak jak w przypadku e, kogo? W przypadku Brentfordu. Słuchajcie, no No jest średnia, jest po prostu średnia. Dziwne bym powiedział te wzory, źle wyglądające tutaj e, oczywiście kawałki materiału na ramieniach. E, niezłe wykończenie przy szyi, ale to po prostu dla mnie jest takie średniawe. dwa na pięć. dwa na pięć. Nie przekonam się takich koszulek. Sorry, nie da się niestety nie do takich koszulek przekonać. Sheffield United, słuchajcie, powiecie, że oceniłem Wolves w tamtym odcinku krytycznie, nisko. Tutaj słuchajcie, Sheffield United e, powinienem ocenić podobnie, bo to jest podobna barwa koszulki, ale trochę to lepiej wygląda przez wykończenie przy szyi i wykończenie w ogóle tutaj e, oczywiście na ramionach. Barwa koszulki jest trochę lepsza niż Wolves, e, też w miarę ok logo sponsora, ale chyba nic więcej niż trzy na pięć po prostu tutaj nie przysługuje, bo, e, bo to nie jest na poziomie koszulki Liverpoolu, więc trzy na pięć jak najbardziej powinno być po prostu zasłużone. Ach, Burnley. Je, ach, ten pas. Ten pas w przypadku koszulki Luton wygląda super, ale w przypadku koszulki Burnley wygląda po prostu strasznie. Naprawdę, taki czarny pas i te żółte kolory. O, myślałem, że nic nie przebije Arsenalu, ale ta koszulka Burnley nie przebija, ale też zasługuje na jeden na pięć. A, bardzo średnie koszulki, słuchajcie. jeden na pięć jak najbardziej. Nic wyżej, nic wyżej nie widzę dla tej koszulki. Żółty kolor jest tak niekorzystny. Przepraszam. Oczywiście koszulki, koszulki Liverpoolu takie były w sezonie też dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa żółte, które były niezłe, ale te, te naprawdę są średnie z tą koszulką Arsenalu na czele. jeden na pięć. No sorry Burnley, lubię was, ale kit średni. Potem Luton. Ostatnio mówiłem o tym, że ta koszulka nie wygląda do końca premium, ale ta, ta w sumie podobnie ocenię jak podstawową. Jest ok, fajny w sumie ten pasek taki pomarańczowy. Podstawowe według mnie i tak są lepsze, ale słuchajcie, Luton Town nieźle, słuchajcie, tak jak powiedziałem, się postarało Umbro. Zrobili co najlepszego mogli z tymi barwami klubu. cztery na pięć, słuchajcie, bo ten pasek pomarańczowy jest w sumie fajny. Nawet nie wiem, czy nie są lepsze niż podstawowe. Fajne, fajne, bo białe, ale taki, mówię, z charakterem. Fajne wykończenie tym czarnym tutaj i przy ramionach. Ja, ja, ja to lajkuję, ja to lajkuję, słuchajcie, cztery na pięć jak najbardziej. I ostatni zespół w dzisiejszym odcinku. Nasz ukochany Everton. Ostatnie miejsce w tabeli aktualnie i koszulki na szczęście nie są ostatnie. Ale spokojnie, myślę, że możemy ich dać w strefie spadkowej. Ostatni Arsenal, przedostatnie Burnley i na miejscu osiemnastym za koszulki Everton. Jezu, okropne. Nie wiem, jakieś te pasy, jeszcze tam jakieś esy floresy. Za dużo tu się dzieje na tej koszulce i jeszcze Ja nie wiem, taki róż dziwny, bardzo dziwny odcień koloru. Naprawdę. Słuchajcie, kolejna jedynka w tym odcinku, jeden na pięć. No, podstawowe mi się podobają Evertonu. Oczywiście bym nie włożył, ale podobają. A ta, ta jest po prostu okropna. Niestety, ale do wyjazdówek Everton nigdy nie ma szczęścia. Zawsze są bardzo, ale to bardzo średnie. I to by było na tyle. dziewiętnaście zespołów, dziewiętnaście ocen. Czekamy na koszulkę Chelsea. Jak się oczywiście ona pojawi, to nie zapomnę Wam w komentarzu napisać. Oczywiście króciutko, na ile oceniam w skali od jeden do pięciu. Ja słuchajcie, za dzisiaj dziękuję. Oczekujcie na podsumowanie kolejki trzeciej Premier League i do zobaczenia w kolejnych filmach. Sayonara.